I just want blue notes, I just want euros.
Siemano ekipa, chciałem Was zaprosić na moją drugą walkę. Będę walczył tym razem z Krychą. Nie wiem o nim za dużo, nie interesowałem się tym jeszcze, ale jedno wiem na pewno, że nie zostawię decyzji w rękach sędziów.
Blue notes, I just want euros. Smoking on good though, bitch, I'm from Pluto.
Krycha wariacie, pamiętaj, że Legnica się nie przytula i masz przed sobą ciężki bój.
Came to my table, there's nothing you bring. I cannot fuck with these fat guys, dripping on and she bad times. Taking her back her asses, think she in love with my cash size. Put a little hard like bad vibes.
Uważam, że Szewcu jest to bardzo mocny przeciwnik. Myślę, że mamy coś do udowodnienia zarówno sobie, jak i kibicom.
Masterpiece, I'm on a like a cavity. Huh. If twelve ask me questions, ain't telling shit.
Dla mnie, jak i dla niego będzie to walka o być albo nie być w Fame M M A. Szewcu, jesteś taki słodki i niewinny. Zbiję cię jak misia. Widzimy się na Fame M M A siedem.
Zapraszam Was na mocne widowisko i obiecuję, że krew się poleje.
I just want blue notes, I just want euros. Smoking on good though, bitch, I'm from Pluto. Passing like Saturn, uh, I ring. Came to my table, there's nothing you bring. I just want blue notes.